Cześć, Beata, dziś mamy środę, piątego czerwca, czas na minutę z tarotem. Karta na dziś, która mi wyskoczyła, nawet nie wylosowała mi, to piątka buław. A to znaczy, że energia będzie nas dzisiaj rozpierała, ale też będziemy angażować się w zbyt wiele spraw jednocześnie, co za tym idzie. Prawdopodobnie żadnej z tych spraw nie uda nam się doprowadzić do końca. Będziemy bardzo chętnie tak skakać na takie nowe, nowe i bardzo interesujące tematy i bardzo będą nas pochłaniać. To troszeczkę jak w tej karcie jest zobrazowane. Natomiast żadnej z tych spraw, albo prawie żadnej nie uda nam się doprowadzić do końca. To jest element współzawodnictwa, to jest element takiej walki, konfliktu, czasami nawet wewnętrznego. To nadal będzie poszukiwanie takiego swojego, albo takiej swojej drogi, swojej, swojej metody, którą będziemy chcieli realizować. Tak czy inaczej, pamiętajmy, żeby nie angażować się w zbyt wiele spraw jednocześnie. Pięć srok za ogon jak trzymamy, to żadnej nie utrzymamy na długo. To znaczy, że będzie nam po prostu trudno zrealizować jakiekolwiek działania. To jest y, karta, która nawołuje, że jeżeli w takim momencie jesteś, że rzeczywiście masz zbyt wiele spraw i nie wiesz, w którą się zaangażować, wycofaj się na moment. Wówczas jakby spojrzysz na sprawę odrobinę inaczej. Jeżeli nadal nie będziemy czegoś dostrzegać, podziel każde z tych zadań na takie mniejsze kroki. Wówczas o wiele łatwiej będzie Ci przynajmniej niektóre z nich pozałatwiać i ogarnąć. Oczywiście to już nie wspominając, że zaczynamy zawsze od tych takich priorytetowych i najważniejszych rzeczy. Natomiast ta karta zdradza tą energię, tą dynamikę ognia. Będziemy się angażować w zbyt wiele spraw jednocześnie, to może nam po prostu troszeczkę rozwalić system w ciągu dnia. Mam nadzieję, że owszem, wykorzystamy chociaż częściowo tą energię działa- do działania, ale spróbujmy przemyśleć i zastanowić się nad tym, które sprawy są dla nas naprawdę ważne. Pozdrawiam i życzę cudownego dnia.